W Elblągu rosną nam mistrzowie na rolkach. 11 czerwca na rolkowisku Helena dzieci zmierzyły się w zawodach promujących aktywność fizyczną, zdrowy styl życia oraz radość ze wspólnego ruchu.
Zamykamy cały rok funkcjonowania w programie Małego Mistrza, do którego aplikowaliśmy w ubiegłym roku. Zaprosiliśmy do udziału w tym naszym dzisiejszym wydarzeniu przedszkolaki i uczniów klas drugich i trzecich szkół podstawowych. Cieszymy się z tak licznego udziału. Forma, jaką sobie wymyśliliśmy, to Mały Mistrz na kółkach, czyli zarówno promocja dyscyplin, które mamy w naszej szkole sportowej, czyli i rolek, i wrotek, i łyżew, ale też z taką promocją naszych tutaj obiektów sportowych Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Rolkowisko cieszy się ogromnym zainteresowaniem. Nasze zajęcia z powszechnej nauki jazdy na rolkach i łyżwach również stąd cały czas zachęcamy przede wszystkim tych najmłodszych do aktywności, do dbania o swoje zdrowie i liczymy na to, że ta dzisiejsza impreza po prostu skończy się naborem nowych adeptów do dyscypliny.
W Sportowej Szkole Podstawowej nr 3 w Elblągu ciągle działa i rozwija się klasa o profilu wrotkarsko-łyżwiarskim, nad którą Express Elbląg oraz telewizja Truso TV objęły patronat medialny. Przez cały rok dzieci szkolą swoje umiejętności na obiektach sportowych w Elblągu. Sportowego ducha placówka zaszczepia już od najmłodszych.
Od września wracamy do naszej edycji, czyli wracamy do łyżwiarskich i wrotkarskich czwartków, oczywiście mieszanych z edycją lekkoatletycznych czwartków. Wszystko to chcemy tak wkomponować, żeby dzieciaki miały cały czas ten czwartek jakby zakodowany, że on, tak jak kiedyś były obiady czwartkowe, tak tutaj będą sportowe czwartki. Liczymy na to, że ten udział będzie zwiększał się, co zresztą widzimy po frekwencji.
W imprezie sportowo-rekreacyjnej wziął udział prawie 500 uczniów.